Prezentacji chciałabym Państwu przedstawić zagadnienie momentu powstania obowiązku podatkowego w podatku nieruchomości. Jest to istotne zagadnienie nie tylko dla przedsiębiorców, którzy prężnie rozwijają się w swojej działalności, ale także dla osób fizycznych, którzy dokonują zakupu bądź sprzedaży danej nieruchomości, na przykład mieszkania bądź innego budynku. Chciałabym Państwu przedstawić zagadnienie obowiązku podatkowego w podatku nieruchomości, które jest uregulowane w artykule szóstym ustawy o podatkach i opłatach lokalnych. W artykule szóstym ustawy o podatkach i opłatach lokalnych została uregulowana tak zwana zasada ogólna dotycząca obowiązku podatkowego w podatku nieruchomości. I tak powstanie obowiązku podatkowego następuje od pierwszego dnia miesiąca następującego po miesiącu, w którym powstały okoliczności uzasadniające powstanie tego obowiązku. Niestety ustawa nie definiuje nam, czymże jest ta okoliczność uzasadniająca powstanie tego obowiązku. W praktyce jednak oznacza to pewne zdarzenie prawne. Na przykład w przypadku osób fizycznych, ale także i osób prawnych, będzie to sporządzenie aktu notarialnego dotyczącego zakupu danej nieruchomości bądź zakupu budowli lub budynku.